Hej! Pamiętacie mój filmik? Jak zrobić pomadkę z wazeliny? Był fajny? To dzisiaj pokażę Wam wszystkie moje kosmetyki. Prawie wszystkie, bo nie zdołam wszystkich pokazać. Tutaj, jak widzicie, jest wazelinowa pomadka, którą nazywam jagodzianka. Dobra, a teraz za pięć, a teraz y, obstawiajcie, jaki to może być zapach. A ja liczę pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No. A ta to pomadkę, którą nazywam pomadką kakałową. Co prawda to jest mój ulubieniec w porównaniu do ja- z jagodzianką. Pachnie bardzo pięknie. I też obstawiajcie, jaki to może być zapach. To jest pomadka truskawkowa, też z wazeliny, którą nazywam truskaweczką. Też obstawiajcie, jaki to może być zapach. Tutaj widzicie, mam pomadkę od Joanny Solution. Jest biała. I, i obstawiać o zapachu kokosowym. Tutaj mamy pomadkę z Nivea, która ma kolor czerwony. Mm, I pachnie poziomkowo. Jest to, są to moje, moje ulubione, jest, są to moje ulubione pomadki, które są moimi ulubionymi pomadkami. A tutaj perfumik z firmy Gold. Dobra. Mm, mm, szkoda, że tego zapachu nie czujecie. Ten zapach jest tak piękny, że nie da się opisać. Pachnie trochę jak karmel z kokosem i z mlekiem. Pyszne. A tutaj jest perfumik z firmy Secret. Fu! Ale czadzi! Tak brzydko pachnie? Aż ja nie wiedziałam. I żałuję, że go pokazałam.
Następnie mamy, mamy lak, odżywkę do paznokci e, z firmy Simple Bells, która ma kolor taki ciałowy. A tutaj widzicie mamy e, perfumę z firmy Christopher Dark Blanc Brilliant, które pachną obrzydliwie, nie. Zaraz, zaraz. Jezus Maria! Fu! Fu! Szadzą tak. Żałuję, że ich użyłam. To nie są moje ulubione perfumy. Następnie mamy lakier od firmy Color Instinct Fast Dry i Long Lasting Eveline Cosmetics. I ma kolor taki różowiutki. Następny jest lakier z, z firmy Beauty, czerwony. I tutaj mam mojego ulubieńca tygodnia, lakier lawendowy. Kurde, co ja? W dupie mi się zatrzęsło, czy co? No nic. Mamy tutaj też taki złoty lakier od firmy, zaraz wam powiem, Oriflame Beauty. A tutaj teraz są perfumy z Violetty. Dobra, otwieram. Mm, nie czuję zapachu. Mm, tak pięknie pachną, że nie wiecie. Przepięknie. To przechodzi na stronę ulubieńca tygodnia. No, to jest taki trochę perełkowy lakier. Perełkowy lakier, tak jak mówię. Z Classica Charming.
Tutaj jest znowu lakierek ciałowy z firmy Nev Beauty Line, który też przychodzi na ulubieńca tygodnia. Tutaj mamy y, znowu też szarawy lakier z firmy Beauty. A tutaj mamy perfum Elizabeth Ann, Elizabeth, który nazywam Elizabeth Arden Green Tea Skin Spray and and Parfum Barbecue. Dobra, zobaczymy teraz, jak pachnie. Mm, pachną jak zielona herbatka. To też przechodzi na ulubieńca tygodnia. A tutaj mamy taki krem, który nazywam Perfecta Sugar Baby, czyli perfumowany krem do ciała. Perfume Body Cream. I słodkie nawilżenie. Co ja narobiłam? Mm, to pachnie nawet fajnie, nieźle, nieźle. Mów. A to jest moja szminka do ust. Jak widzicie, tutaj jest ilustracja z ustami, czyli do ust. Wiem, wydurniam się. Chcecie mnie jeszcze raz zobaczyć? Nie wiem, brzydko wygląda. Nie. Teraz żółta. Też, też żółta pomadka. Do ust taka sama. A tutaj wasze, wasz ulubieniec, szmineczki, których używałam w filmiku jak malować się na violetto. Okej, moja też. A tutaj mamy lakier z P S-u, z firmy P S, lawendowy. A tutaj mamy taki sam lakier P S, czerwony. I znowu yy, poziomkowa. Taki ma kolor i zapach nie bardzo. I teraz przechodzimy do Just Play. What?
Odkryłam właśnie, że to są perfumy dla chłopa, które pachną obleśnie. I one idą nie na ulicę. A te teraz z firmy Boreas Paris. Zobaczymy, psikniemy. O, kokosowo! Dobra, a tutaj mamy znowu perfum z Monster High, z B S U, które zaraz odkręcę. Nie, nie muszę, nie ma takiej potrzeby. Nawet ładnie. Tutaj lakier, nie wiadomo jaki. Taki, obstawiajcie, jaki to kolor. Za sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. A tutaj mamy takie, takie perfumy z Beyoncé. Wiem, imię piosenkarki to to jest. Które pachną czarująco. Normalnie jakbyście byli w Afryce. To są perfumy z Afryki, które kocham. Kocham z perfumy. A tutaj mam kolejne, których zapachu nie znam. Które też pachną obleśnie. A te? A! Też pachną obleśnie. A te? Mm. Nie czuć. Te pachną jak cytrynka z pomarańczą. I lakier biały z klasyka. O, to ostatnie perfumy, których się...
Które dosyć ładnie pachnie. A to jest ostatni lakier z Cross Charming czerwonym. Liczę, że podobał Wam się film i że nie będziecie na mnie pisać, że jestem ziemniakiem. Albo wy, wy jakiś ziemniak, czy coś w tym stylu, czy fu, czy brzydko. Ja na to nie liczę. Łapki w górę, subskrybujcie i dawajcie komentarze. I obstawiajcie też to, co ja mówiłam. Bye!